Szczęść Boże, witajcie. Nie sądziłem, że będę miał okazję mówić o swoim kapłaństwie. Zazwyczaj czynię to w jakiś sposób w Wielki Czwartek. Ale droga mojego kapłaństwa właściwie rozpoczęła się w mojej rodzinie, w moim domu. Duży wpływ na to, że potem wybrałem seminarium w Płocku, miał też ksiądz proboszcz, który tak przygarnął mnie serdecznie i pomógł mi przede wszystkim poprzez sakrament pokuty, poprzez to, że mogłem być lektorem, że mogłem być przy ołtarzu jako ministrant. I też muszę powiedzieć, że sam byłem zdumiony, jak rozmyślałem o tym, że moim chyba patronem mojego kapłaństwa jest święty Stanisław Kostka, ponieważ od pierwszej komunii otrzymałem książeczkę z Jezusem Chrystusem i pamiętam, że do liceum modliłem się modlitwami do świętego Stanisława Kostki. To była modlitwa za ojczyznę, modlitwa o miłość prawdziwą, modlitwa o kapłaństwo. Nie do końca to może rozumiałem, ale modliłem się. Aż w pewnym momencie podjąłem decyzję taką, że chciałbym jednak spróbować. I choć może rodzice moi nie do końca byli zachwyceni tym pomysłem, najbardziej może mama, no bo oczywiście obawa, że nie będzie wnuków, no jest jednak dużym problemem dla rodziców. Niemniej jednak muszę powiedzieć, że kiedy wstąpiłem do seminarium, to był jeden z piękniejszych okresów w moim życiu. To był bardzo dobry czas pod względem intelektualnym, pod względem duchowym. Naprawdę odkrywałem tam i Pana Boga, ale też i uczyłem się relacji z kolegami, z drugim człowiekiem. I przyznam szczerze, że najpierw myślałem, że muszę być święty, że tylko święci zostają księżmi, ale właśnie w seminarium uświadomiono mi, że świętość nie polega na tym, że ja jestem bez grzechu, no bo już nawet w pewnym momencie miałem taki poważny problem, że chyba nie mogę zostać księdzem, ponieważ jestem grzesznikiem. Na szczęście dobry ojciec duchowny w seminarium spokojnie, cierpliwie tłumaczył, wyjaśniał, no i pomógł mi podjąć ostateczną decyzję, za co do dzisiaj jemu jestem naprawdę szczerze wdzięczny. Nie sądziłem też, że jako ksiądz Będę miał taką niesamowitą pasję bycia księdzem. Pasję, która polega na miłości do Pana Boga, że dotykam Go codziennie w moich dłoniach podczas Eucharystii, że On w ten sposób też mnie przemienia na adoracji. Niesamowitą dla mnie rzeczą też jest to, że dał mi tylu ludzi przez te 25 lat mojego kapłaństwa, tyle różnych spotkań, rekolekcji, tyle wspaniałych doświadczeń z młodzieżą, Światowe Dni Młodzieży, naprawdę grupy, z którymi pracowałem we wszystkich parafiach, zespoły. Nie sądziłem, że moje życie będzie naznaczone taką pasją miłości do Pana Boga i do ludzi. Początkowo to nawet myślałem na pierwszej parafii, że będzie nudno. Po prostu każdy dzień będzie podobny do siebie, każdy dzień będzie taki sam. Codziennie msza święta, spowiedź, szkoła, katecheza i tak dalej. Ale okazało się, że Pan Bóg zatroszczył się o to, żeby tej nudy kompletnie nie było. I nie ma jej do dzisiaj. Oczywiście ta pasja to także jakaś forma cierpienia. Nie wszystko jest takie proste i to też trzeba powiedzieć, ale kiedy się zgina kolana przed Panem Bogiem, nawet kiedy się czasami może i płacze trochę przed Nim, to wówczas On naprawdę przychodzi i tego swojego kapłana przytula. Zapraszam Was serdecznie, byście się nie lękali wejść na drogę powołania. Jeśli słyszysz głos, pójdź za mną. Może delikatnie, może bardzo subtelnie, może pojawia się co jakiś czas tylko. To nawet lepiej, że nie jest jakiś gwałtowny. To proszę Cię, porozmawiaj ze swoim księdzem proboszczem, porozmawiaj może z jakimś kierownikiem duchowym. Zapytaj go, jak rozumieć to, co się dzieje w Twoim sercu. I spróbuj odpowiedzieć wielkodusznie na to zaproszenie Pana Jezusa. Serdecznie Was pozdrawiam. Ksiądz Jacek Gołębiowski, szczęśliwy ksiądz.